Witam wszystkich serdecznie w ten piątkowy wieczór. Teraz no, jednak nadal nie ma słońca, ale można, przynajmniej u mnie. Okej, a więc co dzisiaj zobaczymy, więc nie wiem, dlaczego mówię cały czas więc, ale okej. Wiele osób jakby szukało Minecrafta non premium, no bo oczywiście 1.6 ostatnio launch i trudno to znaleźć. A więc tutaj jest działający sposób, raczej jedyny, chociaż wiem, że crash taki, znaczy nie wiem, czy tysiąc jak level. No nie umiem się wysłowić. To jest takie coś, że każdemu to wyskakiwało i nikt nie wiedział, co z tym zrobić. A więc tak, ja pokażę, co z tym zrobić. Więc na początku bierzemy, pobieramy dwa pliki, do których będzie link w opisie. Ok, więc wchodzimy w procent app data procent i kasujemy, jeśli mieliśmy .minecraft. Jeśli nie mieliśmy, to zaraz pokażę. Ok, jeśli nie mieliśmy, to tylko przerzucamy. Bierze tam, pracuje, pracuje, się przerzuca szybciej. Oczywiście od razu mówię, że nie zachęcam do tego. Ile to kosztuje? Minecraft około 100 zł, więc nie wiem, czy to jest dużo, czy to mało. Zależy dla kogo. No, ale zawsze można spróbować. Więc sami pozwolili, że można to piracić, tylko że oni to będą utrudniać. No, jak chcą, no to oczywiście, czemu nie? Możemy korzystać. Dobra, więc jak to zrobiliśmy? Odpalamy Magic Launchera. Więc bierzemy, nie wiem, byle co. Nick, 3, password, jakiś też i naciskamy tutaj setup. I co jest ważne, default i tutaj zmieniamy na classic. Jak widzicie, dobra, ok. Naciskamy login, play offline. Oj, coś się stało? Kurde. Chyba się nie udało, ale nie, jednak próbujemy jeszcze raz. A ważne, żeby się tam nacisnąć close. I bierzemy tak samo. 1, 2, 3. Password byle jakie i set. Zmieniamy 6, 2. Działa. Magia. I login. Play offline. I zapraszamy Państwa do Minecrafta. Oczywiście wszystkie serwery działają, przesunę trochę. No i multiplayer, nie wiem, wypróbuję jakiś serwer. Hardcore MC oczywiście zablokowany, dobra, to wejdźmy na Skyblocka.
Hasło trzeba podać. Nie będę pokazał, przynajmniej się można rozejrzeć. No, więc wszystko działa. A więc żegnam was. Nie wiem dlaczego filmik tylko wrzucę później, znaczy wrzucę go później trochę, bo miałem problemy, tam co innego też chciałem nagrać, ale nie wyszło, to się jutro nagra, więc życzę wam dobrej pogody, miłej nocy i wszystkiego najlepszego. Nie wiem dlaczego jak świąteczne życzenia to zabrzmiało, ale okej, a więc wszystkiego dobrego i do zobaczenia i narka.